Witam Was w Centrum Szkoleń Spawaczy Inżynieria. Jeśli chodzi o wybór naszego ośrodka spawania, zyskujecie na pewno naukę na maszynach produkcyjnych, czyli uczycie się na tym, co jest rzeczywiście później dla Was ważne, dostęp do technologii. Uczycie się na materiale dobrej jakości, klasa wytopu pierwsza, mamy na wszystko atesty i certyfikaty. Uczymy według wytycznych Instytutu z Gliwic, więc nie jesteście tutaj w żaden sposób poszkodowani mm, nauką, która byłaby celowo skracana co do godzin czasu. A dodatkowo myślę, że w dzisiejszych czasach dostęp do teorii i praktyki w jednym miejscu jest dość ważny. Jeśli chodzi o teorię, odpowiadam na wszystkie pytania i szczegółowo, więc myślę, że jesteście w stanie u mnie nauczyć się bardzo dużo, nie tyle co praktycznie, ale i teoretycznie w tym samym czasie. Myślę, że wybór inżynierii, jeśli chodzi o ośrodek spawania, nie jest błędem. Jedyna rzecz, która Was może ograniczać, to czas, którego jak zawsze każdy człowiek ma mało.